Dobra, także jeżeli chcecie, możecie bardzo zostawić łapkę w górę.
Ej, co ty? Jak łapkę?
Ponieważ ten wirus trafia do tych, co nie zostawiają subskrypcji i łapki w górę, ale...
Wbiłeś we mnie wirus?
Sorry, nie w ciebie, bo ty zostawiasz wszystkim.
Jak wbiłeś? Przecież... Dobra, zostawcie suba, dzwoneczki, łapkę w górę, żeby mnie uratować. Co ty we mnie wbiłeś?
Jerry, przepraszam, nie to, nie to, nie, nie, nie.
O, <laughs> pomóżcie mi, proszę!
Jerry!
5000 łapek musi być! O! Czy to jest to laboratorium, do którego miałem przyjść? Okej, otworzymy sobie to. Wow, ale mają fajne drzwi. Tu jest recepcja, ale ja chyba miałem iść na jakieś spotkanie, się zaraz spóźnię. Otwieram te drzwi.
Mam nadzieję, że nikt z was nie jest zarażony jest jeden!
Co tutaj się... Jak zarażony?
Dobra.
Ej, co tu się dzieje?
Pomocy!
No przecież ja dopiero przyszedłem!
Chodź ze mną na minutkę, chodź ze
Zrobili pomocy!
Czemu się zmienia?
mną na sekundkę, chodź, chodź szybko, chodź chłopcze, chodź, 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 chodź.
Ej, dobra, ej, pójdę do nich. Ej, co tu się dzieje? Czemu on zginął?
Nie wytrzymał, ktoś mówił wirus.
Panie profesorze fairout, ja jestem nowy.
To nie, to jest atrapa, proszę pana, niech pan się nie boi.
A, atrapa.
Proszę do środeczku.
Dobra, no idę, idę.
Dzień dobry państwu wszystkim, mam nadzieję, że wszystko miło, tak, tak.
Co tu się stało z nim? Okej, zniknął, nie widziałem nic.
Dobra, powiem ci jednak niemiło.
Co niemiło. Po co ci ta strzykawka?
Widzisz tą strzykawkę?
Zostaw mnie.
Widzisz tą strzykawkę?
Tak, widzę, no.
Który chce dostać?
Ja, no na pewno nie.
Dobra, wbiję tobie!
Oło.
Co ty mu zrobiłeś? Ej, to go przedziurawiło na...
O kurde, dobra, nie, to nic akurat nie robi chyba.
A co to robi? A nic.
Wracać do szeregu, ty, paniusiu, do szeregu.
A mogę zacząć już pracę? Bo ja przyszedłem, chciałem tutaj się zapoznać, jak to wygląda.
Masz sekundkę, ja tutaj muszę jeszcze pokazać panu, to jest ogólnie fioletowy.
Co to są za wirusy?
Nie, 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 proszę, proszę, proszę nie patrzeć naszym
No dobra, dobra, no wychodzę, wychodzę już, no nie było mnie tam przecież. Ej, co się z nim... Czemu się zamienił w zombiaka jakiegoś?
Sekunda, to tylko nie było tutaj, proszę pana, nie było go tutaj.
Jak to nie było? No co to jest?
Pana mu, dobra, wychodzimy z tej strefy.
Zabij to przecież!
Zostawcie go, zostawcie go, zostawcie go.
O, zamknij, zamknij te drzwi, zamknij te drzwi! Tu są jakieś wirusy.
Dobra, jest pan co robi, pan jest
Wirusy... Dobra, nie chcę tego, nie chcę, nie, nie, nie. Co? Idę tutaj. No i gdzie my jesteśmy?
No jest pan doktor.
Wow!
Ty, masz nie straszyć naszych klientów.
Co ty, kogo ty gadasz?
Nie straszyć ich, rozumiesz? Chodź tu.
Tu dobrą gada z jakimś zombiakiem, ja tam chyba nie chcę podchodzić.
Dobra.
Czemu tu wszędzie są jakieś trupy?
Umarł.
W celi?
No to panie, to zrespimy pierwszą osobę.
Profesorze...
Tutaj proszę, to zrespimy sobie. I tutaj ogólnie chodzi o to, żeby...
A co tam jest w środku?
Nie wie pan, co się robi w laboratoriach?
No nie wiem, przecież dopiero tu do was przyszedłem, jestem nowy, tak?
Wbija się wirusy. Pokażę na przykład na tym panie. Chodź tu, proszę pana.
<laughs> Ale czemu ty we wszystkich jakieś wirusy wbijasz?
O, patrz. O, zobacz, Simonek o nie, to Simon.
A to Simon. Simon, wszystko w porządku?
O, pisze coś do nas, chyba nie mówi.
A może, co ty mu wbiłeś w plecy?
Nie wiem, nie interesuj się, to po prostu jest jakieś lekarstwo. Dobra, to co?
Okej.
Robimy twój pierwszy projekt.
No, proszę bardzo.
Musimy stworzyć najlepsze wirusy w mieście.
I co to jest za jakiś...
Proszę tutaj wejść, wybierz sobie wirusika, chodź za mną.
No... Wchodzę, no, a, wirusika musimy wybrać, dobrze, to wybierzemy sobie tutaj jakiegoś.
Którego wybierasz? Wybierz jakiś, kochany.
Ja bym chciał... Ej, ten czerwony jest fajny, tego czerwonego chcę, tak fajnie świeci.
A to ja wezmę zabójczy, który jest tylko dla najlepszych doktorów.
Mogę go sobie zapakować?
Tak.
Ej, mam tu w pistolecie. Dobra, może nie będę w nikogo strzelać.
No chodź, chodź, chodź. Czekaj, bo tutaj muszę temu panu coś powiedzieć. Proszę pana, czemu pan tu wchodzi bez mojej zgody, no znowu?
Co ty...
Masz!
Przepraszam.
No, znowu wbiłeś jego strzykawkę, nie!
Tak.
Zostaw już tych ludzi, na tym nubku się poznęcajmy.
Jerry, nie martw się, to nie ciebie nie, teraz tutaj.
Co, mogę w niego to wbić?
Tak, pyk.
Pyk, wbiłem to w niego.
Dobra, i lepiej się szybko odsuń, bo zaraz mu zacznie odwalać.
Otwórz, otwórz to i co się z nim teraz stanie? Ej, czy on płonie?
O kurde.
Czy on płonie? Co mu zrobiliśmy?
Nie, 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 to jest taki wirus mój pewien.
Jaki twój wirus?
Chyba to tak nie powinno wyglądać.
Jak to nie powinno wyglądać? Otwórz te drzwi!
Dobra, wypchnijcie go z tej klatki, wy!
Co on robi?
A, bije mnie!
Co tam się dzieje?
Bije mnie! Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Czy on się zamienia w jakiegoś demona?
Pobieram krew, pobieram Pobieram krew, bierzemy to. Dobra, mam go, mam go.
Bierz, bierz, weź tą krew, szybko otwieraj te drzwi, wychodź stąd.
O kurde.
Co się z tym dzieje?
To co, zabijamy?
Ej, chyba pracownik jakiś umarł. Nie wbiłeś w niego jakiejś strzykawki czasami?
Gdzie? <laughs> Nie, to on po prostu się drzemkę zrobił, bo długo pracuje.
A, drzemkę, drzemkę, takie czerwone jakieś. Okej, dobra, to nic takiego. Może weźmiemy jeszcze jakieś wirusy, ja bym chciał przetestować. Jezus, ile tego tutaj jest?
Tak, tak, pewnie, może.
Może weźmiemy sobie. Co ten robi to z tą minką? Ej, ja chcę ten jest ciekawy.
Chodź tu. Stój w miejscu, powiedziałem.
Mogę sobie go zapakować?
Stój w miejscu.
O, mam go! No co ty robisz z nimi? Przestań! W kogo ty znowu coś wbiłeś?
Mamy dużo doktorów, spokojnie. On No jak źle zrobisz, to nie wiem.
A, okej, ale ja tak nie skończę. A to ja zrobię. Patrz, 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 ja pokażę profesorowi.
Pokaż, jak ci wyjdzie wirusek, no.
Mogę sobie wziąć. O, jest tu.
Do twojej celi.
Tutaj jest moja cela, ja wszystko rozumiem. Musimy sobie tutaj to otworzyć i zrespić sobie.
Dobra, zrób.
O, zrespiłem! Profesorze, gdzie pan jest?
No ile, panie profesorze, już?
Dobrze, zrespiłem sobie już tutaj nubka.
Czego ty chcesz? O nie, tą ciekawką. A, to nie ważne.
Co tu się znowu stało? Czemu ty wszystkich zabijasz? Okej.
No możecie odejść od tego miejsca?
Popsułem coś. Ej, jak to się obsługuje? Nie potrafię tego obsługiwać.
Kliknij nowy człowiek, dobra.
O, dobra, mam to.
Wchodzimy do środka, otwórz mi to.
Już otwieram, otwieram. Proszę tutaj do mnie.
Idź ty, babo!
No weź to coś stąd.
Zacznij to swoją, bo zaraz strzelę! No, dobra.
I teraz ja załadowałem sobie coś takiego. No odsuń się ode mnie, wynocha stąd.
A, wbijaj mu.
Co tam się dzieje na korytarzu?
Dobra, ja chcę wyjść.
Ty zostań, ja wbiję w niego to.
Co? Ty mi rozkazujesz?
Nie, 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 nie rozkazuję nic takiego. Co się z tym dzieje?
Kliknij. Wypuść mnie!
No stój, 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 profesorze, zostań tu. Jezu.
Wypuść mnie!
Jak tam, profesorze, w środku?
Wypuść!
A co się stanie z tym nubkiem?
O.
Co mu się stało?
Teraz on was zniszczy, jeżeli mnie nie wypuścicie.
Jak zniszczy? Czemu on jest różowym policjantem? Co to jest?
Panie policjancie, zaraz was zniszczy, chodźcie.
No dobra, masz, wypuszczę. No, proszę, wyłaź stąd.
No, szybko, dobra.
Mogę wiedzieć.
I wiesz co? Czekaj, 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 czekaj.
Dziwne są te wirusy.
Ta zniewaga profesora wymaga.
Nie, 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 zostaw mnie, nie wbijaj we mnie nic, już!
Chodź tu!
No dobra, to był jeden raz tylko taki, już proszę cię, no.
Byłem już za późno.
Kawkę, kawkę ci zrobię. Jak wbiłeś?
Dobra.
Nie! Co ty we mnie wbiłeś? Co to jest? No, nie, nie mam strzykawki przecież.
Skończyć jak należy.
Co się ze mną dzieje? Ja nie mogę chodzić. Co ty mi <laughs> zrobiłeś? Czemu ja się przemieniam w jakiegoś potwora?
Ty prosisz mnie?
No tak, pomóż mi, lek mi daj jakiś.
Wyleczę. Chodź, idziemy po lekarstwo, szybko, po lekarstwo.
Szybko, szybko, pomóż mi, pomóż mi, co się ze mną dzieje?
No szybciej chodź tu!
No nie mogę iść! O! Otwórz mi te drzwi. <laughs> Nie, położyłem się, to już po mnie.
Kolejny, zapiszcie go.
O, już jest chyba wszystko dobrze, udało mi się z powrotem wrócić. Nie wiem, co jest z tym profesorem nie tak, on jest naprawdę jakiś dziwny. Wezmę sobie jakiegoś kolejnego wirusa. Co to są za wirusy? Który wygląda tak dosyć ciekawie. Może to na przykład? O, mam to załadowane, dobra, weźmiemy sobie na razie tego wirusa. Tu są jeszcze jakieś player wirusy. Nie mam pojęcia, do czego służy, jest ich mega dużo. A gdzie jest nasz profesor? Profesorze, gdzie jesteś?
Halo, proszę pana.
Tutaj może gdzieś... O, co to jest za miejsce?
Jest pan nowy? Dzień dobry, proszę pana.
Czy znowu kogoś zabiłeś? Znaczy, nowy jestem.
Tutaj proszę kawkę.
Nic takiego. Bro, nie pamiętam ich chyba.
Tutaj mamy próbki wirusów, troszeczkę jest fajnie.
A, próbki? A ja załadowałem sobie takiego czarnego, już obeznany jestem.
No. K9 tu damy, dobra. Ja może go wezmę.
Co on tam robi? Jakieś dziwne rzeczy. Mogę to wbić w kogoś? Nie działa tutaj.
Dobra. Tak, panie szefie,
No profesorze...
A, to jest biuro chyba.
Mhm.
Tu jest szef.
Tak, tak, czyli mamy wyeliminować paru.
Co on robi? On hakuje.
Dobrze, to wybierzemy najlepszych. Chodź, Jerry.
No idę, idę. A co tam szef powiedział, że wyeliminować? Ja dobrze słyszałem?
Nie, wszystkich lekarzy zapraszam na korytarz.
Dobrze, lekarze na korytarz. Co on znowu kombinuje? Co to będzie?
Teraz pójdźcie do jednej celi, czyli mojej, i za chwilę się tam spotykamy.
Gdzie my znowu idziemy? Co to jest za miejsce?
Pokażę wam coś nowego.
Ej, to laboratorium jest takie duże. Tu są jakieś...
Wypad!
No dobra, dobra, nic nie biorę.
Wypad!
No idę stąd już, nic nie strzelaj we mnie. Jakiego ty masz wirusa? Jakiś nowy znowu zrobiłeś?
Pamiętaj o eliminacji. Słowo eliminacja to klucz.
Eliminacja? Co to jest?
Wezmę sobie organelę.
Dobra, wyjdę stąd, ja nie chcę tutaj być.
Możesz tam pójść? Możesz pójść do mojej celi?
Jakiej twojej celi? No wychodzę już, wychodzę już tutaj.
No patrz, co jest blisko ciebie.
Co tutaj?
Czemu tu Tomek jest? Kto go zrespił?
Jak zrespił?
Ty? Ty? Jesteś za to odpowiedzialny? Nikt, dobra, włazić tutaj, proszę.
Co tu się dzieje w tym laboratorium?
<laughs>
To jest okropne. Ja też tu muszę wchodzić?
Szybko włazić.
No dobra, jestem.
Tak, to jest eksperyment dla was. Każdy ma wirusa, mam nadzieję, prosiłem.
Może wbiję w niego to, patrzcie.
Uwaga! Dymki z prawej i lewej!
Jakie dymki? Nie! <coughs> Wypuść nas stąd!
Spokojnie, to nie zabija. To nie zabija.
Nie?
Jak nie stoicie w dymkach.
O kurde, dobrze. Co? No, zginąłem. Pierwszy dzień w pracy, ja dzisiaj już dwa razy zginąłem. Nie wiem, co tu jest nie tak.
Szybko, jestem łysonkiem!
Już, już! Dobra, musiałem jakiegoś wirusa wziąć, który tutaj jeszcze wygląda jakoś ciekawie. Może tutaj coś...
Czy może ktoś szybko wziąć wirusy i tu przyjść?
O ten, może... Dobra, wezmę ten, nie wiem, co to jest za wirus, ale wygląda całkiem nieźle.
Proszę, ale tylko najlepsi przetrwają. Tutaj, tutaj.
Co, tylko do środka mamy znowu wejść i...
Nie wpychać się, po kolei.
Co, tym razem nas też zabijesz?
Pamiętam, że jesteście najmądrzejsi w tym mieście.
O, najmądrzejsi.
Wbijcie mu wirusy wszyscy.
Wbić? Okej.
Wirusy!
O, dostał! Wbiję mu wirusa. Ten jest ode mnie.
Teraz mój wirus, najmocniejszy, destrukcjonist.
Jak... Dobra, wypuść, wypuść, ja nie chcę tu już być.
Dobra.
Wypuść mnie stąd!
Nie, musicie zostać.
O!
Zostańcie tu, powiedziałem zostać!
No... Nie, no zamknął mnie. Co się dzieje z tym? Czemu on się podpalił?
No i też tu jestem!
Co jest?
Nie, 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 nie!
A, to chyba tyle z tego. Jeszcze lawa się jakaś z niego...
Nie, to twoja wina!
Co moja wina?
A!
Nie wbijaj we mnie nic! A, o, nie, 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 nie.
A!
Znowu, proszę cię, znowu we mnie coś wbiłeś. Wyjmij to ze mnie, szybko, wyjmij to ze mnie, daj mi lek.
Dobra, dam ci lek.
No to daj lek, daj lek, no szybko.
Idziemy po lek.
To był lek? Nie.
Nie, nie.
Ja żyję jeszcze, jeszcze. No wypuść mnie stąd!
No chodź, szybko po lek, bo zginiesz!
No chcę iść! Co się ze mną teraz stanie?
Nie chcesz chyba ginąć tak szybko. Gdzie ty?
No tutaj, no to jestem na korytarzu, tu! Czemu ja się robię zielony?
Ty!
Nie!
Chodź, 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 chodź.
No wbijaj, wbijaj, no!
Lek, lek, lek. O nie, to nie był lek, to była Cornelia.
Jakie, co to było? No weź, zabiję was wszystkich z tym zombiakiem!
Lek, nie, zostaw.
Już po was! Chodź tu!
Lek, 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 lek.
Jaki lek?
Chodź. Dobra, zginiesz. To już jest koniec.
Nie, proszę cię, co jest?
Proszę.
Nie mogę się ruszać!
Wiemy jak...
Weź to ze mnie!
Bo się dużo umiera. A tu jest lek. Dobra, czyli tutaj był lek.
Już teraz mi pomoże. Zginąłem znowu. Wracam do tej pracy ostatni raz i z tego co wiem, to to jest chyba najmocniejszy wirus. Zobaczcie, jak to wygląda. Wezmę sobie taki jeden, dobra, mam go załadowanego. I profesor nam chyba kazał wbić wszystkie wirusy w jednego nubka. Tylko nie wiem, gdzie on jest. No co się ze mną dzieje? No nie, wbili coś we mnie, profesorze, gdzie ty jesteś?
Dobry, to ja, Trmysy.
No jak ty, łysy, ty znowu coś we mnie wbiłeś? Otwieraj to szybko, to jest moje? Tak, moje to jest, szybko, szybko. Jeszcze zdążę coś zrobić, no otwórz mi to.
No musisz...
Zespałnić nowego. No respawnij, respawnij już, gdzie on jest? No nie działa, nie mogę już nic robić.
New human, new human.
No, Pomóż mi, idź po lek! Czemu ty mnie znowu zabiłeś? A tu jest ten policjant w środku. Co się z nim stało?
O, no tak, zapomnieliśmy, żeby go wykluczyć. Teraz możesz zrespić kolejnego, Jerry.
A możesz iść po lek?
Nie mam leku, to był wszystko fake.
No idź po lek, taki zielony, proszę cię. Jest, widziałem, przynieś mi go.
Dobra. Nie mam leku, przysięgam, nie działa na tych ludzi.
Wbiję to w ciebie. Chodź tu. <coughs> Ze mną nie tak.
Jerry, może cię wypchnę zaraz.
Ja chciałem tylko przetestować wirus. Profesorze, wszyscy już są gotowi, bo z tego co widzę...
Tak.
Okej, dobra, nie mam pytań.
To tutaj przyjmiesz jeszcze 10 szczepionek i zaraz wybuchniesz, dobra?
Nie robimy żadnych szczepionek, respinupka i wszyscy musimy wbić teraz w niego wirus. Wszyscy. Jakie wszystkie wirusy, jakie się tylko da.
Ej, to ja wezmę coś strasznego, wziąłem.
Wchodźcie tam. Wchodźcie tam do środka, wszyscy. Do środka, do środka, no wchodzić, nie wpychać się, po kolei. Dobra, ja też tu do nich wejdę, no odsuń się. I wbijamy teraz w niego wirus na 3. Raz.
Wiecie, wiecie!
Co? A gdzie ty jesteś, profesorze? A tu, dobra, wbijamy.
Tu!
Raz, dwa, trzy. O kurde, o kurde, o kurde. A!
Jerry, o!
Co się stało? On wybuchł! O kurde, co to było?